Każdy mówi dziś o inflacji, stopach procentowych i niepewności na rynkach. Jedni szukają zysków na giełdzie, inni zamrażają pieniądze na lokatach. A tymczasem w zasięgu ręki mamy instrument, który nie tylko ochroni nasz kapitał, ale również powalczy z inflacją. To oczywiście obligacje. To właśnie obligacje w 2025 roku mogą być jednym z najciekawszych sposobów na spokojne, ale realne pomnażanie pieniędzy. Dziś sprawdzimy, czym tak naprawdę są obligacje, które z nich warto rozważyć, ile można na nich zarobić i czy rzeczywiście mogą być lepszym wyborem niż lokata albo ETF. Obligacja to nic innego jak forma pożyczki. Kupując obligacje, pożyczasz pieniądze emitentowi, którym może być państwo, miasto, bank albo prywatna firma. W zamian dostajesz obietnicę zwrotu kapitału i odsetek po określonym czasie. To jeden z najstarszych i najprostszych instrumentów finansowych, a jego głównym celem jest stabilność. Nie musisz codziennie śledzić wykresów czy analizować rynku. Kupujesz obligacje, a reszta dzieje się automatycznie. Dlatego obligacje są często pierwszym krokiem dla osób, które chcą inwestować, ale nie lubią ryzyka. To rozwiązanie dla tych, którzy wolą spokojnie budować kapitał, zamiast gonić za szybkim zyskiem. I właśnie dlatego w momentach rynkowej niepewności, takich jak obecnie, zainteresowanie nimi rośnie. Choć najczęściej słyszymy o obligacjach skarbowych, to nie jedyna dostępna opcja. Mamy też obligacje komunalne emitowane przez miasta i samorządy. Są one dość bezpieczne, ale rzadko dostępne dla inwestorów indywidualnych. Dalej mamy obligacje bankowe, które służą bankom do pozyskiwania kapitału. Zwykle oferują umiarkowane oprocentowanie i dobrą wiarygodność. I wreszcie obligacje korporacyjne, czyli papiery dłużne emitowane przez firmy. Tu potencjalny zysk jest wyższy, często nawet 8 do 10% w skali roku, ale co za tym idzie, ryzyko się zwiększa. Firma może doświadczyć problemów finansowych, a wtedy inwestor stanie przed wyzwaniem odzyskania całej zainwestowanej kwoty. Dlatego zanim kupisz obligacje korporacyjne, warto przeanalizować, kto je emituje i w jakiej kondycji jest dana firma. W praktyce najwięcej inwestorów wybiera obligacje skarbowe, bo stoją za nimi gwarancje państwa. I to właśnie im przyjrzymy się bliżej.
Jeszcze kilka lat temu niewielu inwestorów brało pod uwagę obligacje jako element swojej strategii inwestycyjnej. Stopy procentowe były niskie, a oprocentowanie obligacji symboliczne. Ale po inflacyjnym Armagedonie z lat 2021-2023 i spadkach na giełdzie wielu inwestorów zaczęło szukać bezpiecznej przystani dla swojego kapitału. Obligacje skarbowe dały im to, czego brakowało na rynku – stabilności. W przypadku obligacji zamiast nerwowo patrzeć na wahania kursów, można co miesiąc patrzeć, jak rosną ci odsetki. A w dodatku od 2023 roku oprocentowanie nowych emisji zostało powiązane z inflacją, co sprawia, że inwestor nie traci realnej wartości pieniądza. To właśnie dlatego Polacy zaczęli znów kupować obligacje. W 2025 roku Ministerstwo Finansów oferuje kilka typów obligacji detalicznych różniących się długością i sposobem naliczania odsetek. Najprostsze to obligacje trzymiesięczne, czyli tzw. OTS, o stałym niskim oprocentowaniu. Dla osób, które wolą coś dłuższego, dostępne są roczne i dwuletnie obligacje zmiennoprocentowe, których oprocentowanie zależy od stopy referencyjnej NBP. Kiedy stopy rosną, rośnie również oprocentowanie obligacji. Największą popularnością cieszą się jednak obligacje indeksowane inflacją, czyli czteroletnie COI, dziesięcioletnie EDO i dwunastoletnie ROD. Te ostatnie są dostępne tylko dla rodzin korzystających z programu 800+. Ich oprocentowanie w pierwszym roku wynosi 6,25, a w kolejnych latach rośnie zgodnie z inflacją plus marża 2,5%. Beneficjenci programu 800+ mają jeszcze do wyboru obligacje sześcioletnie ROS. Porównując stopę zwrotu wszystkich oferowanych papierów dłużnych, 10- i 12-latki wygrywają zarówno w pierwszym okresie naliczania odsetek, jak i w kolejnych latach. Obligacje te pozwalają chronić realną wartość kapitału. Jeśli inflacja wzrośnie, oprocentowanie też pójdzie w górę. 2 lata temu na rynku pojawiła się też nowa kategoria, tak zwane obligacje wojenne. To szczególny rodzaj obligacji skarbowych emitowanych przez państwo w celu finansowania wydatków obronnych. W Polsce funkcjonują one jako obligacje na rzecz Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych i były w 2023 roku emitowane przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Ich zadanie jest proste: pozyskać środki na modernizację armii, zakup sprzętu i wzmocnienie bezpieczeństwa kraju.
Z punktu widzenia inwestora to nadal klasyczne obligacje skarbowe, czyli instrumenty o bardzo wysokim poziomie bezpieczeństwa, gwarantowane przez Skarb Państwa. Różnią się jedynie celem emisji. Zamiast finansować bieżące potrzeby budżetowe, kierują kapitał na obronność. Obligacje na rzecz Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych emitowane były w Polsce oraz na rynkach zagranicznych, a głównym odbiorcą były podmioty instytucjonalne. Choć w Polsce to nowa inicjatywa, sama idea ma długą historię. Podczas II wojny światowej Stany Zjednoczone emitowały tzw. War Bonds, które stały się jednym z symboli tamtej epoki. Kupowali je zwykli obywatele, gwiazdy kina, a nawet dzieci w szkołach. To był sposób, by wesprzeć kraj finansowo, ale też emocjonalnie, by zbudować wspólnotę wokół jednego celu. Amerykańskie obligacje wojenne nie przynosiły wielkich zysków, ale dawały coś innego: poczucie, że każdy ma realny udział w zwycięstwie. Dlatego wielu inwestorów, szczególnie indywidualnych, może je traktować nie tylko jako część portfela, ale też jako wyraz odpowiedzialności, formę inwestycji, która łączy stabilny zwrot z poczuciem współudziału w czymś większym niż własny wynik finansowy. Czy zatem obligacje to lepsza alokacja kapitału niż na przykład lokaty czy ETF-y na akcje? To zależy od tego, czego oczekujesz. Zacznijmy od lokat. To produkt, który Polacy znają najlepiej. Działa prosto. Wpłacasz pieniądze, a bank wypłaca ci określony procent po 3 miesiącach, pół roku czy roku. Problem w tym, że w praktyce stopa zwrotu z lokat jest bardzo niska lub wręcz ujemna. Dodatkowo często musisz założyć konto lub wykupić produkty oferowane przez bank. Dziś średnie oprocentowanie rocznej lokaty wynosi około 4%. Oznacza to, że po uwzględnieniu podatku Belki i inflacji w wysokości 3,9% mówimy o zerowym zysku. A wręcz dopłacamy do interesu, bo wartość naszych funduszy spada. A jak obligacje wypadają na tle ETF-ów? ETF-y na akcje to najprostszy i najtańszy z możliwych sposobów inwestowania w indywidualne spółki. Kupujemy szeroki koszyk firm, zmniejszając tym samym ryzyko. ETF-y akcyjne w długim terminie historycznie dawały średnio 7 do 9% zysku rocznie. Na przykład ETF odwzorowujący indeks S&P 500 w ostatnich 10 latach przyniósł średni roczny zwrot na poziomie około 9,5%.
Tyle że droga do tego była bardzo wyboista. W 2022 roku, po serii podwyżek stóp procentowych w USA, indeks ten spadł o ponad 18%. Kto wtedy spanikował i sprzedał? Dużo stracił. Obligacje natomiast działają odwrotnie. Nie kuszą spektakularnymi zyskami, ale też nie bolą przy spadkach. Nawet w latach wysokiej inflacji, jak 2022-2023, inflacyjne obligacje Skarbu Państwa dały solidny bufor bezpieczeństwa. W efekcie wielu inwestorów, którzy w pandemii woleli spokój niż ryzyko, przeniosło kapitał właśnie do obligacji. Dlatego nie chodzi o to, która opcja jest lepsza, ale o to, jaką rolę pełni w Twoim portfelu. Obligacje nie mają konkurować z ETF-ami. Mają dawać stabilność, gdy akcje wariują. Właśnie dlatego wielu doświadczonych inwestorów trzyma w obligacjach 30-40%, a czasem nawet połowę swojego portfela. Nie po to, żeby zarobić najwięcej, ale żeby nigdy nie stracić wszystkiego. Okej, a jak kupić te obligacje? Najprościej zrobić to przez stronę obligacjeskarbowe.pl lub w oddziale PKO BP. Proces jest szybki. Wybierasz serię, wpisujesz kwotę i potwierdzasz zakup. Możesz też zdecydować się na zakup przez IKE obligacje lub IKZE obligacje. To ta sama oferta, ale z jedną ogromną zaletą: zwolnieniem z podatku Belki i korzyściami podatkowymi. W tym przypadku oprócz ochrony majątku budujesz również kapitał emerytalny. Ale pamiętaj, że środki będziesz mógł, mogła wypłacić dopiero po ukończeniu 60 roku życia w przypadku IKE i 65 lat w przypadku IKZE. Czy jest moment, w którym najlepiej zainwestować w obligacje? Najprostsza odpowiedź brzmi: zawsze wtedy, gdy chcesz chronić kapitał. Obligacje nie służą do szybkiego zarobku, tylko do budowania stabilnej bazy finansowej. To dobry wybór, gdy rynek akcji jest przewartościowany albo gdy spodziewasz się spowolnienia gospodarczego. W portfelu zrównoważonym, gdzie część środków pracuje agresywnie, a część spokojnie, to właśnie obligacje trzymają całość w ryzach. Dla kogoś, kto dopiero zaczyna inwestować, to też świetna lekcja cierpliwości i zrozumienia, jak działa rynek pieniężny. A czy w tym roku opłaca się kupować obligacje? Prognozy wskazują, że inflacja zacznie się stabilizować, a stopy procentowe mogą dalej spadać. To oznacza, że nowe serie obligacji mogą mieć niższe oprocentowanie, ale wciąż będą atrakcyjne w porównaniu z lokatami.
Kluczowe będzie dobranie momentu i rodzaju obligacji do własnych celów. Czy chcesz ochronić pieniądze na rok, czy budować kapitał przez 10 lat? W długim terminie obligacje nadal będą jednym z najbezpieczniejszych i najbardziej dostępnych narzędzi inwestycyjnych w Polsce. Obligacje nie są ekscytujące, nie dają emocji jak akcje, nie pozwalają pochwalić się szybkim zyskiem. Ale właśnie w tym tkwi ich siła, bo inwestowanie to nie wyścig, to maraton. I kto potrafi zachować spokój, ten wygrywa na dłuższą metę. A teraz pytanie do ciebie. Masz już w portfelu obligacje, czy dopiero rozważasz ich zakup? Napisz w komentarzu, jaki procent twojego portfela stanowi część obligacyjna. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.